Cześć, dzisiaj ja, Adam, będę wam czytał o Ziajce. Ziajka zawsze patrzyła na swoich znajomych z podziwem. Byli twórczy, odważni, pewni siebie, malowali, pisali, eksperymentowali z różnymi formami sztuki. Czuła, że też chciałaby być częścią tego świata, ale zawsze brakowało jej odwagi. Pewnego dnia, podczas jednego z ich spotkań, wszyscy zgromadzili się w jasnym pokoju pełnym książek i roślin. Rozmawiali, śmiali się, wymieniali pomysły, a w centrum uwagi znajdowała się duża płachta płótna. Jeden z przyjaciół, zauważywszy jej niepewny wzrok, podał jej pędzel. Spróbuj, powiedział, uśmiechając się zachęcająco. Nie musisz być doskonała, po prostu wyraź siebie. Ziajka wzięła głęboki oddech i zanurzyła pędzel w farbie. Pierwszy ruch był niepewny, ale kolejne przychodziły coraz łatwiej. Kolory zaczęły splatać się ze sobą, tworząc coś nieoczekiwanego, coś, co było wyłącznie jej. Przyjaciele patrzyli na nią z podziwem, nie oceniając, ale celebrując jej odwagę. Tego dnia Ziajka zrozumiała, że sztuka nie polega na doskonałości. Chodzi o emocje, doświadczenia, opowieści, które każdy nosi w sobie. To był jej pierwszy krok do tego, by uwierzyć w siebie i stworzyć coś naprawdę własnego.